Ambasadorów. Cóż to takiego? Mianowicie co roku wszyscy kierownicy placówek, tym razem nie tylko ambasadorowie, chargé d'affaires, ale także szefowie instytutów polskich, konsulowie generalni, a także polscy ambasadorowie w Unii Europejskiej, w Europejskiej Służbie Działań Zewnętrznych, raz do roku się spotykają po to, żeby się lepiej poznać, żeby skoordynować, wymienić się informacjami, a także odbyć spotkania na tak zwanym mieście z ministrami, z osobami, które są pomocne w realizacji misji, a także przejść szkolenia i odbyć panele dyskusyjne. Tym razem mieliśmy wyjątkowo ciekawych gości. Pani prezydent Mołdawii Maja Sandu, wybory we wrześniu w Mołdawii, których wynik jest niepewny. Bardzo ciekawa dyskusja z naszymi szefami placówek. A wcześniej szef Międzynarodowej Organizacji Energii Atomowej, pan Grossi. Chyba nie muszę tłumaczyć, dlaczego jest to szczególnie na czasie. Mamy kolejną awarię zasilania atomowej energii w Zaporożu na Ukrainie, na linii frontu, największa elektrownia atomowa w Europie. No i wszyscy słyszeliśmy o amerykańskim ataku na przemysł atomowy Iranu. Więc to była pasjonująca dyskusja. Szefowie placówek spotykają się też z najważniejszymi politykami, ministrem obrony, premierem, marszałkami obu izb parlamentarnych, a wczoraj mieli spotkanie z panem prezydentem, które na długo zapadnie im w pamięć. Mołdawia jest z jednej strony członkiem Partnerstwa Wschodniego, kandydatem do Unii Europejskiej, ale z drugiej strony krajem podzielonym, gdzie jest taka kryminalna enklawa rządzona z Moskwy. Kraj jest nieduży, dość biedny, czuje się pod presją rosyjskiej dezinformacji, rosyjskich manipulacji wyborczych, rosyjskich wręcz przekupstw, kupowania głosów, a większość europejska jest na krawędzi między zwycięstwem a porażką. Więc od wyborów, które tam się odbędą we wrześniu, bardzo dużo zależy, także dla perspektyw rozszerzenia Unii, a więc także dla nas. To jest też moment na bezpośrednie spotkania ambasadorów z nadzorującymi ich dyrektorami, wiceministrami. Także ja miałem długą, ponad godzinną rozmowę nie tylko o polskiej polityce zagranicznej, ale także o samym ministerstwie. Tu jest bardzo dużo rzeczy do wyjaśnienia. Ambasadorowie na przykład pytali, co im wolno, a czego nie wolno w promowaniu polskiego biznesu, tak państwowego, jak i prywatnego. Pytali, w jaki sposób najlepiej używać ich funduszy dyspozycyjnych, tak aby to wzmacniało prestiż Polski i prowadziło do kontraktów czy porozumień krajów, w których urzędują, z Polską. Było też o współpracy z innymi resortami, bo ambasadorowie są przedstawicielami całego państwa polskiego, a nie tylko dyplomacji. Więc taki tygodniowy pobyt w kraju raz w roku jest bardzo użyteczny. W rozmowie z szefem Międzynarodowej Agencji Energii Atomowej wyjaśniliśmy sobie też wątpliwości co do polskiego programu atomowego. Są tacy, którzy uważają, że trzeba zaczekać na małe reaktory modułowe, ale sekretarz generalny upewnił nas, że potrzebne są w przyszłości i te wielkie elektrownie atomowe, które dadzą tak zwany base load, czyli taki podstawowy zasób energii do naszej sieci, a później może w miejsce elektrowni węglowych, gdzie już jest infrastruktura przesyłowa, przydadzą się także mniejsze elektrownie modułowe. Kultura jest bardzo ważna, jest ważnym elementem promocji Polski. Przypominam, że większość polskich noblistów to właśnie nobliści w dziedzinie kultury. I zaznajamianie obcokrajowców z naszą historią, naszymi racjami, naszymi argumentami historycznymi, ale i z naszą muzyką, z naszym filmem, naszym plakatem, naszą literaturą, to bardzo ważny element promocji Polski. Politykę zagraniczną Polski prowadzi Rada Ministrów, a więc nie tylko resort dyplomacji, który koordynuje przedsięwzięcia innych ministerstw. Natomiast rolą prezydenta tego i następnego jest reprezentowanie za granicą polityki stanowionej przez rząd. Proszę Państwa, w przyszłym tygodniu kolejna Rada do Spraw Zagranicznych Unii Europejskiej. Oczywiście będzie o wojnie Rosji z Ukrainą, agresji rosyjskiej, o dramatycznych wydarzeniach na Bliskim Wschodzie, o potrzebie nałożenia nowych sankcji na Rosję już pod prezydencją duńską. W przyszłym tygodniu spotykam się także z kolegami ministrami Litwy i Ukrainy po to, aby podkreślić ciągłość trwania Trójkąta Lubelskiego, który ma także